Witam w Terrarii. Będzie to nowa seria. Stworzymy sobie nowy charakter. Ja sobie zrobię charakter, a to będzie zdjęcie. Okej, witam, już tu mam świat. Zrobiłem sobie gościa. Wow, slime, nie atakuj mnie. Yy, na początek trzeba zrąbać drewno. Głupi. No. No. Wreszcie. Slajmiki na początku y, można zabić, żeby mieć świeczki. Ogólnie jest to gra bardzo fajna. Jest to na najnowszej wersji jeden kropka zero kropka trzy. Jest to jak na razie najnowsza wersja. No i co tu jeszcze powiedzieć? Jest to dwa D, ale to mi nic nie przeszkadza, ponieważ jest to bardzo, bardzo przyjemna platformówka. No i ogólnie jest woda. Po wodzie możemy tylko skakać. Właśnie tak. I też kończy nam się powietrze. Chcę sobie nabrać powietrza. To zebrałem, to jest to copper. Nie wiem, jak się to dokładnie wymawia, ale żeby zrobić sobie przedmioty, na przykład, hmm, na przykład yy, żelazny albo srebrny kilof, czy tam siekierę potrze-, potrzebny nam jest yy, kowadło? Nie. Jak to się nazywało? Ja zapomniałem. O, tam jest dzbanek. Zaraz po niego pójdę, tylko sobie wybuduję domek. Z dzbanka wypadają różne rzeczy, na, takie jak yy, na przykład strzały, shuriken. Shuriken to jest takie do rzucania, chyba dziewięć damaga zadaje, czy coś takiego. Teraz sobie. No. Takie może być. A. Dobra, tak. I zrobimy sobie workbench, tak jak w Minecrafcie. No i jeszcze świeczki.
Workbench. Hmm. Hammer. I oczywiście para drzwi. Tutaj sobie drzwiczki zrobimy z jednej strony. U, jeszcze muzykę. Yy. Czekaj, czekaj, czekaj. A, to trzeba wyjść. Też ściszę muzyczkę, żeby było lepiej słychać. Gdzie to się... O, tutaj. One. Nie, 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 troszeczkę, troszeczkę więcej. trzydzieści sześć. Single. Zaraz zobaczę, jak się, jak będziemy na świecie. No i ja bo nie będę, nie będę tego przewijał, co to tam. Hmm. Tu, psa, tu pisze zawsze wersja jeden kropka zero kropka trzy. Tego nie. A, widzicie to przecież. Ech. Idziemy sobie tutaj. Hmm. Są, jest, są tu już, już drzwi. I tak, żeby, żeby y, powietrze nie, nie przepychało się do domku czy coś takiego, zrobimy ścianę. Ścianę się robi w ten sposób. Czekajcie, może zrobię dwie podkładki i ścianę. sześćdziesiąt cztery może wystarczy, jak na razie. Ściana jest w taki sposób właśnie. Można zrobić kamienną ścianę, y, ziemną, z ziemi ścianę. Starczy czy nie starczy? Chyba nie starczy. O, starczy. Tak. O, starczyło. Pięknie, ładnie wszystko jest. Tutaj zabijemy sobie slajma, tylko... O, zrobiłem sobie. O tak. O, jeszcze troszeczkę kamienia wykopię.
Kamień się przydaje do strzał, do czego tam jeszcze? Do dużo rzeczy, na przykład do kamiennej ściany, do jeszcze do piecyku. No i w ogóle kamień fajnie wygląda, jak się go położy. No, co by tu jeszcze powiedzieć o Terrarii? Polecam tą grę. No, jest moim zdaniem fajna. No, myślę, że każdy lubi w nią grać, każdy o niej, każdy nią, ją zna i... No dobrze, tyle wystarczy. Tak zrobimy. Tu taki daszek na trzy. Też daszek na trzy. Jeszcze. O tak. Damy sobie świeczkę. A, pochodnie, nie świeczkę. No i, i pójdziemy po ten dzban. O, pięknie, ładnie. Jest tu jeszcze jeden slime. O, co, co ze dzbanu wyleciało? O, pieniądze. Ech. Ojej, tak z tego nie wyjdę. No, udało się. Ach. No. Jeszcze troszeczkę drewna nakopiemy. E, narąbiemy. Hmm. O, tu jeszcze widzę. To jest chyba iron? No, to jest iron. O, przyda się. A tutaj pode mną jest chyba copper. Jak dobrze pamiętam. Tak, jest. W nocy oczywiście jak w Minecrafcie gonią zombiki i demoniczne oko. Może wam pokażę demoniczne oko, jak przyleci do mnie. Nie. Dziwne. Hmm.
Tak może być. I no dobrze. I zrobimy sobie troszeczkę jeszcze pochodni. Powiem coś więcej o tej grze. N P C. N P C to jest... Chyba każdy wie. N P C to są yy, na przykład handlarz albo guide, gdzie chyba gdzieś mi utknął, bo teraz go nie widzę. Yy, co to, N P C, co to jeszcze jest? Mm. Chodzą do ciebie i, i muszę mieć osobny pokoik, ale to w jakimś innym odcinku. Yy, w tym odcinku o, ogólnie pokazałem wam terrarię i tak chyba już będziemy musieli kończyć, nawet nie wiem, ile to już minut, minut ma, ale no. Niestety mam ten głupi limit piętnaście minut. Młotek jest do ścian, do platform. O, właśnie pokażę wam platformę. Platformę na przykład można postawić sobie tak. Można po niej skakać, tylko że to akurat postawiłem za wysoko. Pokażę wam niżej. No to jest tak. I na przykład możecie jeszcze dać platformę tak, przyczepioną do tego. No. O, e, slajmik. Jeszcze może zrobię łuk i strzały. No, mogę już piecyk? Mogę, ale wolę łuk. Łuk się przyda. I strzały. O, tylko sześć. Drewno nie mam. Mm. Niech będzie. Tyle mi nie nada. Co to jest? Nie no, nie. Co, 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 co? Jeju. Pinki. Wow. No gdzie leziesz? Ciekawe, co z niego dropi. Nigdy nie widziałem takiego małego.
Hmm, dziwny. O, szybciej. Jeszcze jeden raz. Wow, wow, wow. Wow! dziewięćdziesiąt? Nie, no tak się raz zdarzy. Nie, no co to było? O, tu jest zombiak. Dobrze, kończymy. Subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku Terrarii.